Temat bliski mojemu sercu, czyli domy aukcyjne, galerie sztuki. W kontekście oczywiście AML-u. Domy aukcyjne i galerie sztuki są instytucjami obowiązanymi. Czyli chcą czy nie chcą, muszą stosować się AML. I teraz tak, to nie jest teoretyczne doświadczenie, bo miałem okazję coś tam robić w domach aukcyjnych, być ich klientem i widzę, i to jakby mnie zmotywowało do sprawdzenia sobie ich regulaminów i zauważyłem coś takiego. W regulaminach jest zazwyczaj regulamin sprzedaży w domu aukcyjnym, opisuje proces transakcji, tak jakby co będziemy robili i tak dalej.
Proces. No.
I w tym procesie nie ma prawie że nic na temat właśnie takich rzeczy jak weryfikacja, załóżmy coś w kontekście wzmożonych środków bezpieczeństwa, bo to, że dowód biorą osobisty, to pewnie to jest. Ale przecież domy aukcyjne podlegają pod bardziej, czasami podlegają pod bardziej wyśrubowane sankcje, obowiązki niż na przykład biuro rachunkowe, bo sprzedają na przykład artefakty kultury i w wielu przypadkach no właśnie mają te obowiązki wyższe, a regulamin nic na ten temat nie wskazuje. Czyli może dojść do takiej sytuacji, że pomimo transakcji, która jest na bardzo wysokim ryzyku, czyli na przykład zapłata gotówką przez rezydenta niepolskiego, czyli na przykład Zjednoczonych Emiratów Arabskich za jakiś artefakt kultury, on wygrywa taką licytację. Dom aukcyjny się budzi i mówi: ola Boga, musimy was sprawdzić, a on mówi: nie, a ja nic nie pokażę. No to my nie zawrzemy transakcji, a on pokazuje regulamin, ale w regulaminie nie ma słowa o tym, że ja będę musiał pokazać mój PIT, czyli on będzie mógł dochodzić w sądzie skutecznego zawarcia tej transakcji, bo on wykonał wszystkie obowiązki z regulaminu, wylicytował i tak dalej, a oni będą musieli ponieść konsekwencje tego, że nie dokonali procedury AML, bo nie mogli zmusić klienta.
Moim zdaniem nie.
O, to ciekawe.
Bo zobaczmy regulamin banku. On tylko wspomina o tym, że kiedy bank ma prawo wypowiedzieć umowę rachunku bądź w ogóle nie nawiązać relacji z klientem.
Mhm.
Nie ma nic o pokazywaniu PIT-ów i jak ten AML jest stosowany, bo jak sama ustawa wskazuje, to jest wewnętrzna procedura przeciwdziałania praniu pieniędzy. My do regulaminu nie wrzucamy poszczególnych etapów postanowień dotyczących weryfikacji klienta, tylko dajemy sobie zastrzeżenia, że my ten AML stosujemy, bo musimy,
W regulaminie nie ma żadnej wzmianki o stosowaniu AML-u.
ale dalej ustawa AML-owska jest ustawą.
A regulamin kontra ustawa?
Okej, czyli jeżeli dom aukcyjny się obudzi na czas i zablokuje tą transakcję, poprosi o weryfikację, będzie chciał zweryfikować, a kontrahent odmówi, to będzie miał prawo do niezawarcia tej transakcji.
Nawet powinien w przypadku odmowy. Brak możliwości zastosowania środka bezpieczeństwa finansowego wyraźnie w ustawie jest wskazane jako przesłanka do wypowiedzenia stosunku albo nienawiązywania stosunku.
Pomimo tego braku jakby tego w regulaminie.
Dokładnie, no, z uwagi na to, że mamy do czynienia z przepisami rangi ustawowej.
Okej.
Oczywiście pytanie też, czy to był konsument, czy był należycie poinformowany i tak dalej, i tak dalej. Dom aukcyjny powinien jednak zadbać tu o swoją odpowiedzialność i dużo większym ryzykiem będzie dla niego dokonanie transakcji z niezweryfikowanym klientem, który powinien być zweryfikowany, niż odmowa, bo potencjalna obrona przed roszczeniami cywilnymi związanymi z nawiązaniem, dojściem do skutku tej transakcji.
Jest niczym w porównaniu do odpowiedzialności karnej.
Dokładnie.
Więc prześledźmy sobie ten jakby obowiązki domu aukcyjnego czy galerii sztuki w kontekście w ogóle przekrojowo tak AML-u. Dom aukcyjny i galeria sztuki są instytucją obowiązaną, więc muszą wykonywać te podstawowe obowiązki, które sobie możemy zawrzeć w skrótowo spisać klienta z dowodu.
Tak.
I to przed dokonaniem transakcji, tak?
Błędnie jest uznawane, że ten KYC, Know Your Customer, to nam załatwia cały AML.
Spisanie z dowodu osobistego, <laughs> tak?
Spisanie z dowodu, że to nam załatwia AML.
Po polsku, tak.
No przecież zastosowałem AML. To jest pierwszy krok. Tak naprawdę pierwszy z wielu, ponieważ identyfikacja to jest krok numer 1, następnie jest weryfikacja, czyli musimy te spisane dane z tym dowodem skonfrontować, czy się zgadzają. Skan dowodu sobie oczywiście, czy paszportu zostawić. W przypadku klientów zagranicznych no, mogą być inne dokumenty używane, ale w Polsce dowodem tożsamości, dokumentem tożsamości jest dowód osobisty i paszport.
Ewentualnie paszport, tak. Nie prawo jazdy.
Inne są, nie kwalifikują się jako, ale mogą być używane na przykład w toku wzmożonych środków.
Pomocniczo.
Po zweryfikowaniu klienta dokonujemy oceny ryzyka. To robimy wewnętrznie, klient nic nie wypełnia. My sami sobie taki formularz wewnętrzny wypełniamy, żeby ocenić, czy klient jest na niskim, normalnym czy wysokim ryzyku. I to nam decyduje, niejako wpływa na dalsze kroki, co my mamy zrobić. Bo jeżeli klient nam wyjdzie na wysokim ryzyku, a nie robi transakcji dotyczącej jakiegoś tam dobra kultury, tylko nazwijmy to, kupuje zwykłe, tak, albo studenta, jakaś praca czy coś.
Mhm. Przeciętny malarz, przeciętny obraz, niekolekcjonerski i tak dalej. Tak.
I wyjdzie nam nawet na wysokim ryzyku, to wzmożonych środków nie stosujemy, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zapytać o źródło pochodzenia wartości majątkowych na tą konkretną transakcję.
Ale to też nie obowiązek, a z okoliczności musi wynikać, że jest coś na rzeczy, żeby o to zapytać. Bo jednak umówmy się, że sięganie do klientowi do kieszeni, czyli skąd ma majątek, który posiada, skąd ma kwotę na transakcję, jest nie w każdym przypadku, a jest bardzo bolesne, jest traktowane jako no, nieakceptowalne.
Dokładnie. Nie w każdym przypadku. Wstydliwy moment, <laughs> mam wrażenie.
Nieakceptowalne, że Tak. Na takie czynniki, które powodują zastosowanie w tych instytucjach obowiązanych w domu aukcyjnym czy w galerii sztuki wzmożonych środków bezpieczeństwa jest też skąd jest beneficjent rzeczywisty, skąd jest osoba, która kupuje. Bo jeżeli to są osoby z takich krajów jak Albania, Chorwacja, Wietnam, Zjednoczone Emiraty Arabskie, czy takie kraje, które czasami się pojawiają mimo wszystko na transakcjach, Hongkong, Monako, no Wyspy Marshalla to już tam rzadziej, <laughs> tam mało kto mieszka, ale za to dużo spółek mają.
Na stałe.
To <laughs> tak, to w ogóle podwyższa wzmożone, powoduje, że trzeba zastosować wzmożone środki bezpieczeństwa. I o tym żeśmy mówili.
A jeszcze bym dwie rzeczy podkreślił dla domu aukcyjnego typowo. Aukcje telefoniczne, które
Czyli wszędzie tam, gdzie jest anonimowość.
bym to nazwał, to się będzie kwalifikowało do formy dystrybucji, która jest niestacjonarna, która już nam wskazuje, że dana transakcja może być obarczona wyższym ryzykiem i dodatkowo, co jest chyba powszechne, używanie pełnomocników tudzież słupów do zawierania takich transakcji. My musimy, to jest bardzo trudne w przypadku, gdy jak sprzedajemy osobie fizycznej, będzie ciężko zweryfikować, czy na pewno ona jest tym beneficjentem, czy ona kupuje dla siebie. Ale jedna rzecz może być pomocnicza, skąd przyjdzie przelew? Kto jest nadawcą?
No tak, musimy pamiętać o tym, że inaczej niż u innych przedsiębiorców, dom aukcyjny czy galeria sztuki musi wykonać swoje obowiązki AML nie tylko przy zapłacie gotówce, jak normalny przedsiębiorca powyżej 10 tysięcy euro, tylko zawsze.
Zawsze.
I mówienie o tym, że ale przecież bank też robi AML i on to powinien sprawdzać.
Znaczy tam jest próg transakcyjny, który wynosi 15 tysięcy euro, ale przyjmujemy, że jednak tam te transakcje w tych domach aukcyjnych zwykle są powyżej tej kwoty, bo jeżeli kupujemy obraz za 1000 euro, nie ma obowiązku, bo traktujemy to jako podprogową transakcję okazjonalną.
Okej.
Ale może być stały klient.
Chyba że jest stały klient, tak?
Dokładnie.
Czyli, a stały klient, z tego co tutaj rozmawialiśmy i dyskutowaliśmy, według GIF-u może być już uważany za kogoś, kto kupuje trzeci obraz w roku. Nie, że co tydzień, co miesiąc, tylko na każdej licytacji coś kupuje, prawda?
Upraszczając, jeżeli jest stałym klientem, kupuje coś od nas trzeci, czwarty raz już definitywnie, wchodzi na stały stosunek, już takiego klienta monitorujemy i w zasadzie weryfikujemy w pełni przez pryzmat tego, skąd ma środki na te transakcje, robimy w ogóle zestawienie jego transakcji. Bardzo często domy aukcyjne pomijają tą ewidencję. Oczywiście to jest do odkopania z historii i tak dalej.
No tak, tylko tu to w ogóle nachodzi na to temat ochrony danych osobowych, bo jednocześnie jak przyjdzie z jednej strony z punktu widzenia RODO, to najlepiej tych danych się jak najszybciej pozbyć. A przecież ostatnio była kara 150 tysięcy dla przedsiębiorcy, który zgubił pendrive z danymi klientów, no i za tą zgubę zapłacili 150 tysięcy kary. A z drugiej strony jak AML przychodzi, mamy dzień, dwa, trzy na danie bardzo mocno wyfiltrowanych danych.
Proszę podać mi wszystkich klientów ustawionych według wartości transakcji, albo na przykład z podziałem na niskie, średnie ryzyko. Co jeszcze tam może być? Według jakich filtrów jeszcze?
Wolumeny transakcji bardzo często się zdarzają, ale co istotne, te wszystkie dane przekazywane organowi, który przeprowadza kontrolę, są szyfrowane. Jeżeli nawet wysyłamy, raportujemy do GIF-u, robimy to za pośrednictwem dedykowanej platformy.
Ja już mówię, na przykład, jak mamy kontrolę, to, no to oczekują Excela na pendrive'ie.
Tak. Ale zaszyfrowanego. Nie ma możliwości przekazania, bo za to też dostaniemy karę.
Tak? Okej. <laughs> Okej, <laughs> podwójnie, no tak.
<laughs> Czyli już się wkopiemy podwójnie.
Ale lepsza kara za RODO niż za AML, podejrzewam, bo to chyba nie ma karnych. Takie rzeczy, które mogą wpływać też na obowiązek stosowania wzmożonych środków bezpieczeństwa, czyli coś więcej niż dowód osobisty w skrócie. Tak jak mówiliśmy, anonimowość, ale transakcje też z Kubą, Iranem, Koreą Północną, Rosją i Syrią, a dodatkowo no najlepiej, tak, żeby ich nie było.
W zasadzie tych transakcji nie powinno być w domu aukcyjnym.
Teraz tak, jeżeli chodzi o przedmiot, metale szlachetne, artefakty kulturowe, to jest bardzo szerokie pojęcie, ale zastanawialiśmy się, czy Kossak z uwagi na, czy przedsiębiorstwo Kossaków z uwagi na ilość, oni te konie to malowali hurtowo, czy to będzie pod artefakt kultury, bo niektórzy uważają, że Kossak nie powinien być.
Tam chyba wskazówki są w ustawie VAT-owskiej, jak co powinno być definiowane, ale no podchodzimy zgodnie z zasadą ryzyka, ostrożnie do tego i generalnie jak cokolwiek może mieć wartość kolekcjonerską, no to powinniśmy zastosować te wzmożone środki już.
Tak. Szczególnie produkty z kości słoniowej,
Tak.
inne przedmioty o znaczeniu archeologicznym, historycznym, kulturowym i religijnym. No to bardzo szeroko, i o szczególnej wartości naukowej.
Dosyć szeroki zakres.
Dobrze, więc te rozważania też poniekąd dotyczą też takich podmiotów, które, może inaczej, bardzo często klientem, bardzo często zdarzają się, że klientem, który inwestuje w dzieła sztuki, są osoby na eksponowanych stanowiskach politycznych. Nie będziemy rozmawiać o tym, kto to jest, czy sołtys i jest radny gminy nim jest, czy nie.
Radny gminy
Z ostrożności można przyjąć, że jest, ale też są argumenty, że nimi nie jest. Ale jest takie pojęcie jak eksponowane stanowisko polityczne. I teraz tak, jeżeli ja sam miałem taką propozycję od mojego klienta zakupu, oczywiście za gotówkę, to było pierwsze powiedziane, za 100 tysięcy miałem kupić taki zestaw biurowy srebrny ambasadora Lipskiego, to tego, który był w Berlinie w czasie rozpoczęcia pierwszej i drugiej wojny światowej. No to jest jakiś, można powiedzieć, że artefakt kulturowy, bo to jest coś takie wow, ma wartość i taką historyczną i tak dalej.
na pewno ma wartość.
Był obowiązek za gotówkę, więc ten, kto to chciał zrobić, no to śmierdziała ta transakcja. No już nie będę opowiadał, jak ona się dalej zakończyła i co się z tym dalej stało. Ale dobrze, ale wątek PEP-u. Przychodzi osoba na licytację, Została sprawdzona z dowodu osobistego, wygrywa licytację, no i już wyciąga te ręce po ten obraz.
A mówimy, nie, jeszcze nie.
A co my robimy?
Kumulację mamy, bo jak mamy jakieś dobro, które jest sprzedane i ma tą wartość, jest kolekcjonerskie, czy historyczna, naukowa, archeologiczna, a do tego wygrał nam licytację człowiek, który jest PEP-em, no to stosujemy wzmożone środki zarówno nie możemy wybierać w zasadzie, możemy je dobrać poszczególne narzędzia, ale generalnie musi to się odbyć przez pryzmat tego, że jest PEP-em i przez pryzmat przedmiotu transakcji.
Obowiązkowo, już nie, że możemy tam,
Weźmy PEP-a na początku. PEP-owi weryfikujemy źródło majątku jako całość majątku i źródło pochodzenia wartości majątkowych na zakup tej konkretnej rzeczy. Nie bazujemy tylko na oświadczeniu PEP-a, że ma kasę, bo zarobił albo dostał spadku, ale skąd dokładnie?
bo wiadomo, że PEP ma kasę. Tak.
Dokument.
Czyli jeżeli to jest spadek, to deklaracja, jest tam ZD coś, jak
Podatkowa, ZDZ2, pożyczka PCC plus umowa, sprzedaż samochodu umowa, też PCC, zgłoszenie tej sprzedaży często.
sprzedaż nieruchomości, akt notarialny i tak dalej.
Tak. Pity,
Wyciąg z rachunku bankowego może być zamazanymi danymi, byle żeby,
paski wynagrodzeń. Ważne, żeby było pokrycie.
że widać, że ręce mogły się ubrudzić pieniędzmi.
Dokładnie. Dokładnie, musi to mieć pokrycie, bo co z tego, że klient nam przedłoży, ale z dokumentów wynika, że jest goły i wesoły, a kupuje obraz za 100 tysięcy euro. Musi mieć w majątku ta wartość to jest po prostu pokrycie. Potem powinniśmy pozyskać zgodę na taką transakcję od kadry kierowniczej naszego domu aukcyjnego. Pytanie od wewnętrznej struktury, czy tam jest jakiś menedżer, czy bezpośrednio zarząd takiej zgody udziela. Procedura powinna to wewnętrzna regulować. Po trzecie, intensyfikujemy tak zwane środki bezpieczeństwa finansowego i teraz przejdziemy do tego szerszego wachlarza, gdzie też jest wymieniana weryfikacja źródła pochodzenia środków, ale to mamy już załatwione. Weryfikujemy, warto w tym przypadku zrobić screening w mediach, chyba że jest to znana osoba polityczna, no to myślę, że będzie za dużo tego screeningu, za dużo wyników wyszukiwania.
Tak, i nam podwyższy tylko ryzyko.
Dokładnie. A powiązania bym sprawdził takiego PEP-a, czy przypadkiem nie ma osobowych, kapitałowych powiązań z innymi firmami, które mogły na przykład się przewinąć w historii transakcji naszego domu aukcyjnego. To już będzie tak zwany red flag. Oczywiście będzie też wzmagać to ryzyko, które i tak jest wysokie. I teraz my tylko tak naprawdę dochodzimy do wniosku, czy ryzyko jest akceptowalne, czy nieakceptowalne. Taka konkluzja powinna być po tego typu transakcji.
Oczywiście sprawdzamy, czy wszystkie dokumenty są wiarygodne, zgodne z rzeczywistością, czy pochodzą z wiarygodnego źródła. I tak naprawdę niewiele więcej możemy zrobić.
Ale umówmy się, że jeżeli to zostanie zrobione, to i tak jest super.
Dokładnie. Można wykonać transakcję.
Należytą starannością żeśmy się wykazali, można taką transakcję zawrzeć. Jeszcze ostatnia kwestia. Czy za handel dziełami sztuki jako w domach aukcyjnych i za niewykonanie tych obowiązków można iść siedzieć?
Można. I to jest dosyć duże zdziwienie, bo zazwyczaj za takie obowiązki, jak mieliśmy RODO, tak, było wielkie zamieszanie, wszyscy na skrzynkę dostawali powiadomienia, że aż przetwarzamy twoje dane.
Tak.
No tamtych przepisów karnych nie ma. Jest oczywiście grzywna, wysokie kary, dotkliwe, mniej lub bardziej w zależności od firmy, ale w AML-u pojawia nam się wątek odpowiedzialności karnej. Oczywiście nie dotyczy on samego prania pieniędzy, bo to jest w kodeksie karnym.
Ale też może, jeżeli nasze działania, sobie wyobrażam to tak, jeżeli nasze działanie będzie jaskrawym właśnie przeciwnością tego, co mamy zrobić, czyli zaniechanie jakiejkolwiek czynności, albo
Może być w związku, tak. I no to jakaś forma pomocnictwa, współdziałania jest tutaj jak najbardziej możliwa.
w tych scenariuszach prania brudnych pieniędzy są dzieła sztuki są wprost wymienione, że mogą, jako wysokie ryzyko, na przykład, bo to jakby logicznie wynika, że jeżeli mam przewieźć pieniądze przez granicę, to łatwiej jest przewieźć obraz tej wielkości warty kilkaset tysięcy gdzieś tam pod kanapą i w ten sposób przetransformować na przykład do kraju, w którym jest potrzebna ta gotówka na sfinansowanie jakichś tam działań, albo tam ją wydać po prostu już, bo nie ma AML-ów, na przykład w takiej Rosji czy gdzieś tam.
Jako wysokie ryzyko, tak.
Dlatego one są pod taką lupą, te dobra kulturowe i tam łatwo załapać jakąś odpowiedzialność
Trzeba pamiętać, że interpretacja przepisów i naszego zachowania może być taka, że nie dopełniając jakichś obowiązków, które wpłynęły na możliwość zaraportowania danej transakcji bądź transakcji podejrzanej, czyli na przykład nie weźmiemy dowodu osobistego od klienta albo będzie niewyraźny skan, po prostu no nie zauważyliśmy, zrobiliśmy ten skan, ale nie widzimy danych tego dowodu, to może to prowadzić do odpowiedzialności karnej.
dowodu osobistego. Znaczy nie może, tylko znamy sytuację karną, że w instytucjach obowiązanych nieskanowanie dowodu osobistego skończyło się wyrokiem skazującym w zawiasach, bo w zawiasach, ale na karę pozbawienia wolności.
Niestety tak.
Drugi raz będzie już na sztywno i odwieszona stara. Będzie recydywa.
Albo stosowanie należytej staranności i bez wyroku.
I bez wyroku, tak.